Mamy zadanie, żeby wykazać, że dla każdej liczby całkowitej nieparzystej n taka liczba jest podzielna przez cztery. No i teraz tak, wiemy, że n jest liczbą nieparzystą. I teraz w jaki sposób możemy ją zapisać? Możemy sobie zapisać, że n jest równe dwa razy x, dwa razy coś to jest liczba parzysta, więc jak dodam do niej jeden, to będę miał liczbę nieparzystą. Przy czym oczywiście x również należy do zbioru liczb całkowitych, czyli piszemy sobie takie z. Tak? Bo jak n jest całkowite, to x też musi być całkowite. I teraz właśnie w miejsce n podstawię sobie dwa x plus jeden. Czyli będzie tak, trójkę sobie przepiszę. Zamiast n wstawiam sobie dwa x plus jeden. Kwadracik przepisuję, plusika przepisuję, czwórkę przepisuję. Zamiast n wstawiamy sobie dwa x plus jeden. No i na końcu jeszcze plus jeden. Równa się. Trójeczkę sobie przepiszemy, a tu dostaniemy dwa x plus jeden do kwadratu i właśnie po to jest tutaj wzór skróconego mnożenia. Będziemy z niego korzystać. Tak? A plus b do kwadratu to jest a kwadrat plus dwa a b plus b kwadrat, czyli bierzemy sobie a kwadrat, czyli dwa x do kwadratu będzie, to jest od razu cztery x kwadrat plus dwa a b, dwa razy dwa x to jest cztery x razy jeden to jest cztery x plus b kwadrat, czyli plus jeden do kwadratu, a więc po prostu jeden. Resztę sobie na razie możemy przepisać, czyli dodać cztery. W nawiasie mamy dwa x plus jeden i jeszcze plus jeden przepisana. No to teraz pozbądźmy się nawiasu. trzy razy cztery x kwadrat, no to jest dwanaście x kwadrat. trzy razy cztery x to jest dwanaście x, trzy razy jeden to jest trzy, plus cztery razy dwa x to jest osiem x, cztery razy jeden to jest cztery i jeszcze jedynka przypisana. Teraz redukcja wyrazów podobnych, czyli dwanaście x kwadrat przepiszemy, a tu mamy dwanaście x plus osiem x to będzie dwadzieścia x i mamy jeszcze trzy plus cztery plus jeden, czyli to jest osiem. Teraz, żeby pokazać, że liczba jest podzielna przez cztery, wystarczy tutaj czwórkę wyłączyć przed nawias i dostaniemy trzy x kwadrat plus pięć x plus dwa, ponieważ cztery razy trzy x kwadrat to jest dwanaście x kwadrat, cztery razy pięć x to jest dwadzieścia x i cztery razy dwa to jest osiem. I teraz, ponieważ x jest liczbą całkowitą, to to wyrażenie też jest liczbą całkowitą, bo, o, bo dodawanie liczb całkowitych jest liczbą całkowitą, mnożenie jakiejś liczby przez całkowitą jest liczbą całkowitą i podnoszenie do kwadratu też jest liczba całkowita. Czyli to jest liczba całkowita, skoro pomnożona jest przez cztery, to wykazaliśmy, że jest ona podzielna przez cztery.